Chcesz zapisać jeden ze swoich filmów z CapCut w galerii telefonu? W tym wideo pokażę Ci krok po kroku, jak to zrobić. Zanim przejdziemy dalej, jeśli chcesz odkryć ukrytą funkcję swojego iPhone'a po rozwiązaniu swojej wątpliwości, zajrzyj do opisu. Aby zapisać wideo z CapCut w swoim telefonie, to bardzo proste. Najpierw otwórz aplikację. Jak wiesz, naciśnij Nowy projekt. Tutaj wybierz wideo lub filmy, nad którymi chcesz pracować. Na tym ekranie możesz wprowadzać wszystkie zmiany i całą edycję, jaką chcesz wykonać. Gdy już skończysz, eksportowanie jest bardzo łatwe. Najpierw polecam nacisnąć miejsce, gdzie jest napisane All Ultra HD, ponieważ tutaj możesz zmienić ustawienia eksportu. Jak widzisz, tutaj znajduje się rozdzielczość, która po lewej stronie jest najniższa, a po prawej najwyższa. Weź pod uwagę, że im bardziej przesuniesz w prawo, tym wyższa będzie rozdzielczość, ale plik również zajmie więcej miejsca. Na dole znajduje się też liczba klatek na sekundę, która w zasadzie działa podobnie. Gdy już ustawisz wszystko tak, jak chcesz, zwróć uwagę również na znak wodny, to ostatnia opcja. Czasami masz wersję Pro, ale mimo to automatycznie pojawia się zaznaczenie, że film ma zawierać znak wodny. Pamiętaj o tym, bo nieraz zdarzyło się, że nam to przeszkadzało. Kiedy wszystko jest gotowe, naciśnij w prawym górnym rogu przycisk Eksportuj i automatycznie wideo zacznie się eksportować. To oznacza, że zaczyna się zapisywać w naszej galerii. To naprawdę takie proste. Następnie mamy też inną opcję, by zapisać wideo i używając szablonów CapCut. Tutaj, na dole po prawej stronie, jak widzisz, pojawia się zakładka Szablon. Możemy tu wyszukiwać różne szablony po nazwie lub autorze. Jak widzisz, można się tu poruszać i wybierać na przykład szablony do mediów społecznościowych takich jak TikTok czy dla nas itp. To, co zrobimy, jest następujące. Możesz wybrać dowolny szablon, na przykład ten tutaj i użyć go, czyli podmienić swoje filmy na te, które pojawiają się na ekranie. Możesz też bezpośrednio zapisać ten szablon, naciskając trzy kropki, które pojawiają się tutaj i wybierając opcję Zapisz wideo. Wtedy ten film zapisze się w Twojej galerii. Jeśli chcesz odkrywać ukrytą funkcję swojego iPhone'a, codziennie wysyłamy e-mail, w którym w prosty sposób wyjaśniamy jedną z nich. Aby również do Ciebie docierały, masz link w opisie. Jest całkowicie darmowy.